Jak to było? Więc hejka ludziska, witam was w kolejnym odcinku. Więc hejka ludziska, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj powiem wam kilka słów od siebie. Dobra, a więc pewnie zastanawiacie się, co mam aktualnie na głowie, bo jeszcze tego nie widzicie. Mój montażysta Marek albo Olgierd zamarzy moje włosy w montażu i chcecie się dowiedzieć, jak wyglądają aktualnie moje włosy, więc przeniesiemy się do magicznego miejsca.
Oh, you open up a world behind stars.
Mordki, aktualnie sobie w ogóle gram w C S A tutaj z ekipą na Discordzie, z widzami. Jest godzina druga i stała się mianowicie taka rzecz, że mój montażysta dał mi cynk, że nie wysłał się jeden najważniejszy kluczowy film. I był to film z przywitaniem z Jędrysem, gdzie przybijaliśmy sobie piątkę i mówiliśmy o konkursie, który jest bardzo ważny. Więc niestety muszę to dograć i powiedzieć sam, więc Jędrys, przepraszam, nie obrażaj się na mnie. I rzucę im tylko pakę. Nie obrażaj się na mnie, stary, za to, przepraszam jeszcze raz. Więc słuchajcie, ogólnie akcja jest taka, że dla trzech osób, które napiszą bananowe życie, zostawią łapkę w górę, zasubskrybują mój kanał oraz wpadną na Instagram do Jędrysa i zostawią mu obserwację, będę to wszystko weryfikował. Te trzy osoby e, dostaną darmowe strzygnięcie u Jędrysa, a to nie jest tani wydatek, ponieważ to jest barber i wiecie, jak to działa. Więc y, trzy osoby będą właśnie wygranymi w tym oto konkursie, więc życzę wam powodzenia, bierzcie udział, a my już lecimy do części odcinka. Pozdro!
Oh, you make me see the things I never saw. With you, I know that this is all, so we don't need to take it slow. You and me, I believe there's a simple remedy. We don't need no miracle. I think we've seen it all, just make the call.
Ło.
I'll come running over. We don't need no miracle. It's unconditional, just make the call, and I'll be yours.
Dzień dobry.
Witam.
Jak się pan czuje?
Ciepło, przyjemnie. Masaż głowy również w pakiecie. Wszystko w jednej cenie, no popatrzcie.
I'll come running over. We don't need no miracle. It's unconditional, just make the call.
Słuchajcie, po kolorze ode mnie ma uśmiech od ucha, od ucha, od ucha do ucha.
A więc tak wyglądają właśnie moje włosy. Ej stary, to, to nie jest żadne ten lokowanie, ludzie, ale jestem za mało energiczny.
Oh fuck. Zaraz ktoś tu wbije. Dobra, więc ludzie, ja jestem ogólnie mało energiczny, więc się napiję napoju pobudzającego, ponieważ jest, yy, już wam pokazuję, aktualnie jak widzicie jest godzina pierwsza trzydzieści sześć, jest czwartek, a ja o godzinie szóstej rano muszę wstać do szkoły, ale nagrywam ten odcinek, aby po prostu mieć zapas, aby tak naprawdę dać radę z tym wyzwaniem, o którym zaraz wam powiem. Więc zacznijmy sobie od samego początku. E, widzieliście na pewno na moim kanale około miesiąca temu pewien film, który nazywał się To Koniec. Ten film wprowadził bardzo wiele osób w błąd i sam też e, bardzo za niego was przepraszam, ponieważ nie przekazałem tego, co miałem wam do końca na myśli. Posłuchałem się innych osób i po prostu powiedziałem e, dużo rzeczy, a tak naprawdę mało rzeczy z tego zrobiłem. Ogólnie co do live'ów naprawdę e, myślę, że pokazałem wam, że, że umiem i że potrafię, ponieważ live'y odbywały się od trzech do nawet sześciu e, live'ów tygodniowo, gdzie live'y trwały e, od trzech godzin do nawet siedmiu, więc no myślę, że co do tych live'ów to obietnicy dotrzymałem, ale co do filmów <laughs> zje... Obiecałem wam bardzo dużo rzeczy, a bardzo mało rzeczy e, zrobiłem, więc teraz po prostu powiem wam, że się postaram i że spróbuję, zamiast obiecywać, ponieważ zawsze jak obiecuję, to mi nie wychodzi. Dlaczego tak naprawdę powstaje ten film i co ma na celu? Otóż od y, trzech miesięcy mój kanał upadał. Mówiłem już o tym w filmie, który pojawił się miesiąc temu na kanale. Mój kanał szedł w dół, w dół, w dół i nagle po prostu praktycznie z dnia na dzień subskrypcje się zatrzymały. Stanęły w miejscu i tak przez jeden, dwa dni e, cały czas subskrypcje stały w miejscu i lekko się to wszystko balansowało. Ale nagle coś się stało. Nie wrzucałem kompletnie filmów. Ostatni film na kanale pojawił się ponad trzy tygodnie temu i subskrypcje zaczęły nagle rosnąć. Po prostu, jeś-, jeśli mam to wam wyjaśnić, nie jestem w stanie. Nie wiem tak naprawdę dlaczego, więc cieszę się, że dosłownie od, nie wiem, około dwóch tygodni mój kanał ciągle się pnie w górę i z dnia na dzień przybywają subskrypcje, a tak naprawdę nie wrzuciłem jeszcze żadnych, żadnych filmów. I teraz na ekranie wyświetlą wam się story, które dodałem na mojego Instagrama, gdzie powiedziałem kilka słów. Zapraszam ogólnie na Instagrama, ponieważ tam e, widzicie bardzo wiele rzeczy przedpremierowo, takich rzeczy, które dzieją się poza odcinkami, więc serdecznie was zapraszam na mojego Instagrama. Pojawiły się właśnie te słowa, które napisałem późno w nocy, ponieważ naszła mnie rozkmina i w pewnym momencie popatrzyłem na mój kanał, zobaczyłem, że codziennie przybywają nowe subskrypcje, coraz więcej, coraz więcej. Przez ponad dziesięć ostatnich dni przybyło ich ponad tysiąc, co jest dla mnie ogromną liczbą, jak na człowieka, który przez ostatnie trzy miesiące stracił ich piętnaście tysięcy. Dało mi to do myślenia i tak bardzo mnie to zmotywowało, że postanowiłem siąść i zacząć pisać wszystko i myśleć, co dalej z moim kanałem. I dosłownie całą noc praktycznie nie spałem, wypisywałem wszystko, co, co, co po prostu mi przyszło do głowy, myślałem co dalej, co dalej i doszedłem do wniosku, że zrobimy w grudniu miesiąc, gdzie codziennie przez trzydzieści jeden dni spróbuję Wrzucać filmy. Od dzisiaj, pierwszego grudnia do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, postaram się, aby filmy pojawiały się na moim kanale codziennie o godzinie osiemnastej dwadzieścia osiem. Dlaczego osiemnasta dwadzieścia osiem? Z tego powodu, że chciałem wymyślić niestandardową godzinę, którą zapamiętacie. Ta godzina to będzie godzina przez najbliż-, najbliższe trzydzieści jeden dni, o której będą pojawiać się moje filmy codziennie na moim kanale. Zapytacie teraz pewnie, co będę nagrywał. I teraz was zaszokuję, ponieważ jak już widzicie, wróciłem sobie lekko do starego koloru włosów, troszkę z modyfikacją, ponieważ jak to Jędrys, on nie mógł zrobić po prostu normalnego blondu. On musiał, on musiał po prostu, on musiał po prostu zrobić ten, ten, te niebieskie pasemka, czy tą niebieską linię. Dosyć śmiesznie to wygląda, ale naprawdę jest ciekawe, także e, sam Jędrys mówił, że to jest najlepsza koloryzacja w jego życiu i że najlepiej to wyszło, także musiałem wró- wrócić troszkę do tego blondu z taką lekką modyfikacją, żeby było wiadomo, że ten stary Nester powrócił, ale no już, już niestety w późniejszym terminie. <laughs> Więc jakie filmy będą się pojawiać na moim kanale? Poza takim filmem będzie się pojawiać tak naprawdę wszystko. I jakieś nowości, i też filmy, które były kiedyś, rok czy nawet dwa lata temu na moim kanale. Będą się pojawiać filmy typu... Na pewno pojawi się film z mojej przemiany, z siłowni, bo naprawdę wiele, wiele osób prosi o to i oczekuje, abym zrobił taki film, więc e, zrobię na pewno film, e, pierwszą część z mojej przemiany, gdzie tak naprawdę zaczniemy sobie taką serię i za jakiś czas nagramy kolejny film, żeby zobaczyć rezultaty. Na pewno pojawi się jeszcze film z Domu Strachów, bo naprawdę to wam się mega spodobało. Wleci też pewnie jakaś nocka w grudniu, bo chcieliście też bardzo jeszcze nockę jakąś zobaczyć. Pojawią się również filmy na pewno pod koniec roku z Maxem, ponieważ Max jest osobą naprawdę lubianą na moim kanale. Nie obędzie się też bez jakichś śmiesznych filmów, które na przykład robiłem w wakacje, oraz na moim kanale będą pojawiać się vlogi. Tak, dokładnie vlogi, które kręciłem rok czy dwa lata temu i będą one naprawdę luźne, takie jak zawsze chcieliście zobaczyć, więc możecie dać znać, czy takie pomysły wam się podobają. Mam naprawdę kilkanaście ciekawych pomysłów, e, więc mam nadzieję, że to fajnie wykorzystam i że będziecie codziennie o osiemnastej dwadzieścia osiem wchodzić na mój kanał i czekać na nowy film. Również e, pojawią się filmy z jakichś gierek, ale to czasami, e, więc filmy będą naprawdę przeróżne. Możecie napisać również w komentarzach, jakie filmy chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Jeśli macie jakieś propozycje, śmiało możecie pisać. Przypominam również o konkursie, który zorganizowaliśmy razem z Jędrysem dla trzech osób, które wygrają darmowe strzyżenie u barbera, jednego z najlepszych barberów w Krakowie, także e, wystarczy po prostu zaobserwować Jędrysa na Instagramie, zasubskrybować mój kanał oraz napisać w komentarzu bananowe życie, tak jak to Jędrys powiedział, i możecie naprawdę mieć wyszczeloną fryzurę, bo jak widzicie, no to, to jak Jędrys po prostu się przykłada i jak to epicko zrobił, to jest totalny sztos, naprawdę. Chciałem wam również przypomnieć o tym, że będą odbywać się live'y i nic się nie zmienia w tej kwestii, ponieważ możecie pomyśleć, że Nester, robiłeś przez ponad miesiąc live'y regularnie, to teraz przestaniesz robić live'y i będziesz wrzucać filmy. Nie, nie tak to będzie działać. Oczywiście live'ów będzie mniej, ponieważ filmy będą codziennie, więc też to nie jest logiczne, żebym codziennie wrzucał filmy, jeszcze codziennie wam robił live'y, bo zostało ostatnie dwa tygodnie szkoły, a ocenki są też do poprawy, więc chyba dużo osób ma taką sytuację, więc mnie doskonale rozumie, ale oprócz tego, że po prostu filmy będą codziennie o osiemnastej dwadzieścia osiem, to live'y również będą się odbywać, ale niestety nie ustalę wam dni, ponieważ tak jak mówiłem, nie lubię czegoś obiecywać, a potem tego e, nie realizować, więc e, z live'ami zostaniemy po prostu e, na takiej zasadzie, że o każdym live'ie będę informował na swoim Instagramie, który właśnie teraz wam się wyświetli na ekranie. Fajnie było, jakbyście obserwowali mnie na Instagramie, ponieważ zawsze tam mówię o swoich live'ach, a na live'ach naprawdę jest świetnie, gramy sobie z widzami w różne gierki, robimy konkursy na takie na przykład rzeczy od Genesis, także yy, właśnie jak nie jesteście na live'ach, to omijają was takie fajne konkursy, ponieważ y, przez ostatni tydzień rozdałem ponad dziesięć nagród dla widzów o wartości około dwóch tysięcy złotych z Genesis, także bardzo dziękuję jeszcze raz firmie Genesis i wpadajcie na live, bo możecie nawet na nich coś wygrać. Więc pamiętajcie, żeby mnie śledzić na Instagramie, a jak nie macie Instagrama, to bardzo łatwo go założyć. Dobra mordki, i przyszedł czas na końcową informację. Jest to informacja zostawiona specjalnie na koniec filmu, bo jest po prostu najlepsza. Jak wiecie, od trzech lat prowadzę live'y urodzinowe i to jest tak troszkę tradycja moja i jako że mam siedemnaste urodziny, a nie organizuję ich, ponieważ po prostu czekam do osiemnastki i osiemnastkę już zorganizuję dla po prostu znajomych, to stwierdziłem, że musimy tradycję zachować i ostatni rok zrobić live'a urodzinowego. Także dokładnie tak jak słyszeliście, dwudziestego siódmego grudnia. Nester, dlaczego dwudziestego siódmego grudnia, skoro dwudziestego ósmego grudnia masz urodziny? Ponieważ pomyślałem, że skoro zawsze zaczynam live'a w urodziny, czyli dwudziestego ósmego grudnia, i już w sumie trzy live'y tak się zaczynały o dziesiątej albo o dwunastej dwudziestego ósmego grudnia, to pomyślałem, czemu nie zrobić live'a urodzinowego chwilę przed urodzinami? Czy to nie będzie fajne uczucie, gdy ludzie będą czekać na czacie, aby złożyć mi życzenia o równej północy? Także live urodzinowy odbędzie się w tym roku dwudziestego siódmego grudnia o godzinie dwudziestej. Ile godzin? Dokładne informacje, dowiecie się tego wkrótce, ale mogę wam zdradzić, że live będzie przedłużany i mogę wam również zdradzić, że na live'ie będą nagrody od wielu firm. I również, no, nie obyłoby się bez gości. Po więcej informacji czekajcie oraz śledźcie i obserwujcie mojego Instagrama, bo tam na bieżąco będę mówił. Oraz oczywiście oglądajcie codzienne filmy, bo w każdym codziennym filmie będę mówił więcej. Więc ludzie, to było na tyle z tego filmu, ja już muszę kończyć, bo jest druga w nocy, muszę go jeszcze przesłać, umyć się i po prostu iść spać, bo ja za cztery godziny mam wstać do szkoły, a zanim to wszystko zrobię, to będzie masakra. I mama mnie zabije. Jeżeli podoba wam się taka decyzja i takie wyzwanie, które sam sobie rzuciłem, ponieważ to jest sprawdzenie, czy jestem totalnym leniuchem, czy dam radę, to możecie zostawić łapeczkę w górę, napisać, co o tym myślicie. Pamiętajcie o konkursie, o tym, że możecie też podsyłać swoje pomysły i śledźcie mnie na Instagramie.
Mam nadzieję, że mi się uda i że dotrwam jak najdłużej. Cały miesiąc filmów przede mną. Bardzo dziękuję wam za wsparcie, dziękuję za miłe wiadomości, które już otrzymałem na Instagramie od widzów i od wielu twórców. To miłe z waszej strony, serio dziękuję i mam nadzieję, że mi się uda. Jeszcze raz przepraszam za to, że bardzo często obiecuję coś, czego w rezultacie nie robię i nie dotrzymuję tej obietnicy, ale mam nadzieję, że tym razem nie obiecując, tylko się starając, udowodnię wam, że potrafię te filmy wrzucać i, i że co? I że będziemy się widzieć codziennie o osiemnastej dwadzieścia osiem na moim kanale. Mam nadzieję, że do zobaczenia już za jutro o osiemnastej dwadzieścia osiem. Dziękuję wam za oglądanie. Wpadajcie jeszcze raz na moje social media i pamiętajcie, że już w styczniu reaktywacja marki Fire Close. Także już za miesiąc pojawi się też rzecz, na którą dużo osób czeka. Ale tymczasem kończę z workami pod oczami i z bolącą głową. Trzymajcie się do kolejnych odcinków i siemanko.